Góry Świętokrzyskie to jedne z najstarszych struktur geologicznych w Europie. Świadectwo burzliwej historii Ziemi zapisane w skałach liczących setki milionów lat. W tym odcinku podcastu przybliżamy ich wyjątkowe znaczenie naukowe. Ekspert opowiada o procesach, które ukształtowały ten obszar, o śladach dawnych oceanów i o tym, dlaczego to właśnie tutaj można dosłownie dotknąć prehistorii naszego kontynentu. Rozmowa pozwala spojrzeć na Góry Świętokrzyskie nie tylko jako na malowniczy region, lecz także jak na bezcenne archiwum dziejów Ziemi. Ja nazywam się Artur Baranowski, a moim gościem jest doktor Sylwester Salwa. Panie doktorze, jak powstały Góry Świętokrzyskie i czym różni się ich geneza od Tatr czy Sudetów?
No, o ile druga część tego pytania jest stosunkowo prosta do odpowiedzi, no to pierwsza to jest temat morze, jak powstały Góry Świętokrzyskie. Może zacznijmy od tego, że Góry Świętokrzyskie leżą w bardzo specyficznym miejscu na mapie geologicznej nie tylko Polski, ale i na mapie geologicznej Europy, bo znajdujemy się w obrębie platformy paleozoicznej, w obrębie szeroko rozumianego T T Z-u, czyli strefy Tessiera-Tornquista, a jednocześnie w pobliżu kratonu wschodnioeuropejskiego, który leży na wschód i na północny wschód od Gór Świętokrzyskich, natomiast na południe granicą Gór Świętokrzyskich, taką na mapie można powiedzieć powierzchniowej, byłby zasięg zapadliska przedkarpackiego, czyli takiego potężnego zbiornika, który utworzył się na przedpolu nasuwających się z południa w czasie orogenezy alpejskiej Karpatów. Tak więc można powiedzieć, że miejsce jest wyjątkowe i specyficzne. Co więcej, to jest jedyne tak naprawdę odsłonięcie tak blisko kratonu wschodnioeuropejskiego pomiędzy Wielką Brytanią, właściwie Szkocją można by powiedzieć bardziej, a masywem Dobrudży na południu. Jednocześnie o tak dużej powierzchni. Natomiast to, co jest specyficzne też dla Gór Świętokrzyskich, to jest to, że mamy tu niemal pełny profil stratygraficzny osadów, które powstały w ciągu ostatnich pół miliarda lat. I następną cechą szczególną jest to, że w zasadzie, poza nielicznymi wyjątkami, osady te nie zostały zmetamorfizowane, bo te stare osady paleozoiczne, zwłaszcza kambryjskie, ordowickie, sylurskie, na innych obszarach zostały przeważnie zmetamorfizowane w różnym stopniu, ale często w takim, który zacierał cechy pierwotne tego osadu. Natomiast u nas te osady nie są zmetamorfizowane i zawierają, no, można powiedzieć, dość dobrą diagnostykę w postaci skamieniałości, zarówno skamieniałości śladowych, czyli tych pozostawionych przez organizmy w osadzie, jak i właściwych skamieniałości, czyli samych organizmów, które są skamieniałe. Zwłaszcza jeżeli chodzi o skały kambryjskie, to tam było dość duże ubóstwo tych trylobitów, znalezisk. Natomiast od kiedy operujemy stratygrafią opartą o akritarchy, ten problem, no, można powiedzieć, że nie tyle się rozwiązał, co dużo jest mniejszy.
Tak więc Góry Świętokrzyskie powstały w ciągu ostatnich pół miliarda lat, w czym w tym czasie skały tu występujące były wielokrotnie deformowane tektonicznie w czasie orogenez kaledońskiej, waryscyjskiej i alpejskiej, którą można by powiedzieć, że w zasadzie do dzisiaj ta orogeneza alpejska w jakiś sposób trwa. W czasie ruchów starokaledońskich zostały zdeformowane przede wszystkim skały kambryjskie i być może najniższego ordowiku. W czasie orogenezy młodokaledońskiej zostały zdeformowane skały i właśnie kambryjskie, i ordowickie, i sylurskie. Co więcej, ten etap zakończył się w obrębie regionu kieleckiego, bo trzeba powiedzieć, że Góry Świętokrzyskie dzielimy na region łysogórski na północy i region kielecki na południu, a rozdziela je Uskok Świętokrzyski, nazywany też nasunięciem łysogórskim. I właśnie w tym południowym regionie orogeneza kaledońska zakończyła się intruzjami, może niezbyt wielkimi intruzjami skał magmowych, diabazów, ale jednak świadczy to o wgłębnym zasięgu uskoków, wzdłuż których migrowała magma, że sięgnęły te uskoki aż do zbiorników z magmą. Najważniejsze znaczenie jednak dla naszego obszaru miała orogeneza waryscyjska, bo ona zdeformowała nie tylko stare skały, i tu głównie przecinały te skały uskoki, ale także fałdowo, zwłaszcza w regionie łysogórskim i w skałach młodopaleozoicznych. Także tej orogenezie towarzyszyło powstawanie intruzji. I znowuż w regionie łysogórskim były to diabazy, tak jak w epoce kaledońskiej w regionie kieleckim. Natomiast w regionie kieleckim były to już wyłącznie lamprofiry. W obu wypadkach to są skały, które tworzą się pod koniec deformacji tektonicznej, kiedy już tak naprawdę fałdowanie ustaje i intensywnie górotwór jest przecinany przez uskoki, które otwiera właśnie drogę dla migracji magmy z głębi. Natomiast orogeneza waryscyjska była też o tyle jeszcze istotna, że wtedy powstały najważniejsze koncentracje złożowe rud metali w Górach Świętokrzyskich. I tu mówimy, uwaga, o dwóch złożach miedzi, jedynych, które były w granicach Królestwa Polskiego, czyli Miedzianka i Miedziana Góra, eksploatowanych przez kilkaset lat, ale też bardzo liczne złoża galeny, czyli siarczku ołowiu, towarzyszących im siarczków przede wszystkim cynku, czyli sfalerytu, ale czasami także i tlenków żelaza w postaci hematytu. No i oczywiście w regionie łysogórskim dość szeroko rozprzestrzenione już nie tyle siarczki pod kątem rud metali, czyli piryt, który jest tak naprawdę surowcem chemicznym, o tak to byśmy może ujęli, bo był wykorzystywany do produkcji siarki. Natomiast oprócz tego towarzyszyło temu oczywiście powstawanie złóż hematytów, tak jak na przykład możemy je dzisiaj obserwować w kamieniołomie Zachełmie. One też w przeszłości były eksploatowane, być może nawet już w czasach rzymskich. Czym się różni ten obszar od obszaru Tatr i Sudetów? No właśnie tym pełnym profilem, który możemy pięknie opisywać, tym, że nie jest dotknięty metamorfizmem w takim stopniu, nawet nieporównywalnym jak Sudety, które w znacznej części zostały, zwłaszcza w orogenezie gwaryscyjskiej, nie tylko zdeformowane, ale i zmetamorfizowane. No a i oczywiście ilością skał magmowych, bo zarówno w Tatrach, ale w tych Tatrach właściwych takich, jak i w Sudetach, no to mamy przede wszystkim duże intruzje ciał magmowych. No i oczywiście różni się troszeczkę też tym, które z, z orogenez miały najważniejsze znaczenie, bo dla dzisiejszego obrazu Tatr najważniejsza jest orogeneza alpejska. Dla Sudetów najważniejsza była orogeneza waryscyjska, ale też i alpejska, ponieważ wtedy zostały podniesione po raz kolejny, wyniesione po raz kolejny. W naszym wypadku ten, to znaczenie tych orogenez jest mniej więcej y, podobne, można by powiedzieć. Troszkę inaczej one oddziaływały na skały, ale, ale są dość podobne. No i w Górach Świętokrzyskich to, co kończy, czyli te ruchy orogeniczne związane z orogenezą alpejską, one są już bardzo słabe. One rzadko mają charakter fałdowy, głównie to są uskoki, to jest wypiętrzanie tego obszaru, no i oczywiście towarzysząca temu erozja.
Czy Góry Świętokrzyskie są najstarszymi górami w Polsce?
To jest coś, co często się w przeszłości pojawiało, teraz znacznie rzadziej się pojawia. Skoro powstawały już w Kambrze, na, na pograniczu Kambru, Tremadoku, Sandomirydy, wtedy zakładano, że one cały czas istniały i stąd ta, to określenie, że to są najstarsze góry w Polsce. No nie, nie są najstarszymi górami w Polsce zdecydowanie. Można powiedzieć, że ten obraz, który dzisiaj widzimy, to jest obraz, który tak naprawdę powstał w, w wyniku ruchów orogenezy alpejskiej, czyli ponowne wydźwignięcie, ponieważ po każdych ruchach orogenicznych, po każdych ruchach górotwórczych tak naprawdę przychodził ero-, okres erozji, który powodował, że góry były niszczone. Tu nigdy nie mieliśmy takich gór, jak my sobie to wyobrażamy, czyli to nie były Alpy, to nie były Himalaje już nawet ze względu na obszar, który zajmują Góry Świętokrzyskie, byłoby to nierealne, ale nigdy tak nie było. To były zawsze góry niskie, bardzo szybko niszczone przez erozję i zalewane przez kolejną transgresję, czyli zalew morski. Więc dzisiejsze góry, które widzimy, to jest tak naprawdę obraz, który odziedziczyliśmy po ruchach górotwórczych alpejskich.
Z jakich skał zbudowane są Góry Świętokrzyskie?
No tak jak powiedziałem, przede wszystkim to są skały osadowe i tutaj dominują dwa okresy geologiczne, można powiedzieć, czyli przede wszystkim kambr i dewon. One zajmują razem około dziewięćdziesiąt procent powierzchni dzisiejszych Gór Świętokrzyskich. Jeżeli chodzi o kambr, to są przede wszystkim osady detrytyczne. Osady detrytyczne, czyli powstałe z kruszenia innych skał i dostarczenia materiału do zbiornika morskiego. To są przede wszystkim piaskowce, piaskowce, mułowce, iłowce, ale także piaskowce kwarcytowe, czyli ta specyficzna odmiana, która jest bardzo silnie zlityfikowana, silnie skrzemionkowana, tak jakby sklejona tą krzemionką. I to jest ta odmiana, która buduje najwyższe pasma naszych gór, czyli tak naprawdę łysogóry. Łysica, Święty Krzyż, to wszystko pasmo jeleniowskie, pasmo masłowskie zbudowane są właśnie z tych wyjątkowo odpornych skał. Natomiast oprócz tego oczywiście bardzo ważne są te skały dewońskie i tutaj zarówno klasyczne, czyli znowu piaskowce kwarcytowe, mułowce i iłowce, ale także bardzo miąższa seria osadów węglanowych, dolomitów i wapieni dewonu środkowego oraz dolomitów w mniejszym stopniu, ale wapieni marglistych, wapieni, łupków marglistych dewonu górnego.
Jakie badania i czy w ogóle prowadzi się badania geologiczne w Górach Świętokrzyskich obecnie?
O tak, oczywiście, że prowadzimy badania geologiczne i to badania w różnych dziedzinach. Wróciła po długiej przerwie mapa w skali jeden do dwudziestu pięciu tysięcy, której część pilotażowa była realizowana cztery arkusze jeszcze w połowie lat dziewięćdziesiątych. Te badania kartograficzne, prace kartograficzne obejmują także aktualizację mapy jeden do pięćdziesięciu tysięcy, która już w dużej części została zrobiona z bardzo dużym udziałem oddziału świętokrzyskiego. Natomiast oczywiście, że te prace kartograficzne są taką podstawą dającą często materiał czy asumpt w postaci na przykład nowych odkryć, nowych obserwacji dla prowadzenia badań czysto już naukowych też. Zmieniła się metodyka w ciągu ostatnich kilkudziesięciu lat. Mamy dostęp do zupełnie innego sprzętu, do, inaczej interpretujemy pewne wyniki. To otworzyło zupełnie nowe horyzonty dla badań w Górach Świętokrzyskich i są tego efekty. No na przykład obserwacje dotyczące życia ryb dwudysznych w Dewonie Dolnym, prawda, które już zostały dość szczegółowo opisane. Co ciekawe, to jest klasyczny przykład tego, że nie mając samej skamieniałości, mimo wszystko możemy z dużą dozą prawdopodobieństwa powiedzieć, jak wyglądała, a przede wszystkim jak żyła, w jaki sposób atakowała, w jaki sposób polowała. I to znowuż jest specyfika środowiska w Górach Świętokrzyskich, ponieważ w momencie, kiedy te ryby prowadziły swoją działalność życiową, jak raz nastąpił opad materiału piroklastycznego z jakiejś erupcji wulkanicznej, zapewne dość daleko, który świetnie zakonserwował dno morskie. Także po zdjęciu tych tufitów właściwie obserwujemy dno morskie w takiej samej formie, jak dzisiaj będąc na plaży nad Bałtykiem. Łącznie z rypelmarkami, ze śladami właśnie żerowania, chodzenia różnych stworzeń.
Czy Góry Świętokrzyskie to dobre miejsce do tego, żeby poszukać skamieniałości?
Oj, zdecydowanie tak. Myślę, że to jest najlepsze miejsce, jeżeli chodzi o Polskę. No, poza oczywiście jurajskimi amonitami, których raz, że jest dużo, są mają imponujące rozmiary. Natomiast jeżeli chodzi o różnorodność skamieniałości, to absolutnie Góry Świętokrzyskie są tutaj najlepszym miejscem. Mamy tu skamieniałości, tak jak wspominałem wcześniej, zarówno trylobitów kambryjskich. Mamy skamieniałości w postaci łupków graptolitowych, w których tak naprawdę ktoś, jeżeli przyjedzie i na te łupki trafi, a jest trochę odsłonięć tych skał w Górach Świętokrzyskich, to nie ma szans, żeby nie znalazł graptolita, bo jest ich tam po prostu ogromna ilość. Mamy oczywiście wapienie dewońskie, w których też mamy mnóstwo skamieniałości charakterystycznych właśnie dla dewonu, ale również w mezozoiku trafiamy na przeróżne skamieniałości i ramienionogi, i małże, no, amonity trafiają się troszeczkę rzadziej. Natomiast jeszcze raz podkreślę, jeśli chodzi o zróżnicowanie, to naprawdę nie ma drugiego takiego obszaru w Polsce pod kątem zbierania skamieniałości. Więc tak, zapraszamy i to jest o tyle jeszcze ułatwione, że mamy tu dużą ilość kamieniołomów i nawet po zamknięciu tych kamieniołomów bardzo często procesy wietrzeniowe jeszcze uwydatniają te skamieniałości, więc paradoksalnie nawet jest czasami je łatwiej znaleźć, zwłaszcza jeżeli chodzi o koralowce, to to jest świetny proces wypreparowania.
Mówił Pan o dość skomplikowanym położeniu Gór Świętokrzyskich. Czy można mówić zatem o zagrożeniach geologicznych w tym regionie? Czy zdarzają się tu osuwiska, jakieś zjawiska sejsmiczne?
No sam fakt, że te góry nie są zbyt wysokie, powiedzmy, że ogranicza kwestię niebezpieczeństwa dużych osuwisk, takie jakie obserwujemy w Karpatach, ale tym niemniej skomplikowana budowa powoduje, że te zagrożenia jednak się pojawiają. One są lokalne, mniejsze. To, co jest sporym zagrożeniem dla Gór Świętokrzyskich, to są dwa elementy związane z pustkami, czyli tak naprawdę zapadliska i kras. Przy czym one często są ze sobą tak połączone, że to jest ciężko rozdzielić. Ale jeżeli chodzi o zapadliska, to to, co jest często pomijane, to są zagrożenia zapadliskami nad wyrobiskami górniczymi. Tych wyrobisk górniczych w Górach Świętokrzyskich jest naprawdę bardzo dużo. Musimy pamiętać, że eksploatacja rud żelaza w obrzeżeniu permsko-mezozoicznym, tu w pasie od Końskich, przez Stąporków, zwłaszcza okolice Stąporkowa, przez Skarżysko, Starachowice, aż po Ostrowiec, eksploatacja tych rud została zakończona dopiero w latach sześćdziesiątych. Wiemy, że w czasie drugiej wojny światowej rabunkowo eksploatowali te złoża także Niemcy. Bardzo często nie mamy planów, więc nie wiemy, jaki jest zasięg tych wyrobisk. Tylko po wielkości hałd możemy szacować, z jakiej głębokości i z ilu poziomów ewentualnie były wydobywane te rudy. Więc zagrożenie realne jest. Natomiast jeżeli chodzi o kras, to oczywiście, że ten kras czasami jest widoczny bardzo wyraźnie, a czasami jest on utajony. I tu znaczenie ma duże to, że jest prowadzona intensywna eksploatacja górnicza, bo ona powoduje, że trzeba często pompować wodę z wyrobisk, a obniżenie poziomu zwierciadła wód podziemnych powoduje, że przez te skrasowiałe systemy zaczyna się przepływ wody, który czyści te systemy. No ale dzięki temu na powierzchni tworzą się zapadliska i czasami takie zapadliska są do nas zgłaszane. W ubiegłym roku pan zgłosił, ponieważ wjechał kombajnem właśnie w takie zapadlisko, które od kilku lat jest przez niego zasypywane, a znajduje się w pobliżu kamieniołomu. No i zapadliska mogą się tworzyć też nad skałami, które są wyjątkowo łatwe do rozpuszczenia, czyli nad gipsami na całym Ponidziu. Jeśli ktoś był w okolicach Skorocic, to nie będąc kilka lat w wąwozie skorocickim, każdy zaobserwuje, gdzie zaszły zmiany i gdzie się pojawiły nowe dziury na powierzchni terenu, czyli zapadliska, albo w których częściach wąwóz zmienił przebieg.
Mówił Pan pośrednio o atrakcyjności Gór Świętokrzyskich. W związku z tym chciałem zapytać, jakie miejsca w Górach Świętokrzyskich poleciłby Pan komuś, kto chce je odkryć od strony geologicznej? Od czego powinien zacząć?
Przede wszystkim od wizyty w Kielcach, bo tak jak powiedziałem, mamy tu pół miliarda lat w Górach Świętokrzyskich, w pigułce, na niewielkim relatywnie obszarze. O tyle w Kielcach, to Kielce jest jedną z dwóch lub trzech miast na świecie, gdzie praktycznie odsłonięte są skały paleozoiczne w pełnym niemalże profilu. To, to jest rzecz absolutnie unikalna.
Mamy nasze muzeum tutaj przy oddziale świętokrzyskim. Proponowałbym zacząć od odwiedzin w tym muzeum. Jest Geopark Kielecki, w którym tak naprawdę no, w, w rezerwacie Nawietrzni, którego inicjatywa utworzenia wyszła właśnie tu z oddziału, z, od, od panów Rubinowskiego, Kowalczewskiego, Wróblewskiego, to oni tak naprawdę położyli, można powiedzieć, kamień węgielny pod utworzenie tych rezerwatów i pod ochronę naszych kieleckich kamieniołomów. Więc wycieczka do Kielc, przyjście do nas, odwiedzenie Wietrzni razem z Geoparkiem, odwiedzenie Kadzielni, odwiedzenie Śluchowic tu. Nie wiem, jak w tej chwili to wygląda, ale był taki czas, kiedy Śluchowice były, rezerwat śluchowicki, zdjęcie tego fałdu śluchowickiego było najczęściej pokazywanym zdjęciem geologicznym, przynajmniej z Polski. Więc spokojnie w ciągu dwóch, trzech dni można tutaj naprawdę z dużą częścią profilu geologicznego Gór Świętokrzyskich się zapoznać. Można odwiedzić jaskinię Raj oczywiście, która znowuż małe góry, mała jaskinia, za to szata naciekowa niebywale bogata. Oczywiście Chęciny i okolice Chęcin z klasyczną inwersją rzeźby, czyli najstarsze skały, które występują w jądrze antykliny, tworzą dolinę, co jest też rzeczą dość unikalną. Pięknym miejscem jest oczywiście Święty Krzyż, z którego można się zapoznać bardzo ładnie z uskokiem Rudek, który przecina pasmo główne i przesuwa pasmo jeleniowskie ku południowi. Naprawdę tych miejsc jest ogromna ilość i trudno jest w obrębie Gór Świętokrzyskich znaleźć takie miejsce, które można oderwać od geologii i rozpatrywać je w, w jakimś innym aspekcie. Więc oczywiście, że zapraszamy. Oczywiście Miedzianka. No, Miedzianka nie dosyć, że atrakcyjna pod względem mineralogicznym i historycznym, to jednocześnie fantastyczny punkt widokowy, zwłaszcza jesienią polecam przy pięknych żółtych liściach.
Jak zatem powinien być długi urlop, żeby poznać Góry Świętokrzyskie od A do Z?
Od A do Z. <laughs> No cóż, to trudne zadanie oczywiście, natomiast wszystko zależy od tego, w jaki sposób się poruszamy, czy samochodem, czy rowerem, czy pieszo, bo obserwuję z przyjemnością, że od pewnego czasu znowu wraca turystyka piesza i to tak momentami dość intensywnie. Ale coraz dłuższa sieć ścieżek rowerowych bardzo zachęca do, do zwiedzania na rowerze. Myślę, że tygodniowy urlop z rowerem już mógłby nam tutaj sporo pomóc. Mogę tak anegdotycznie powiedzieć, że już kilkanaście lat temu na jednym z forów takich prowadzonych przez rowerzystów padło pytanie, gdzie na jeden dzień na rowerze z Warszawy? No i ku mojemu zdziwieniu bardzo powszechną odpowiedzią było w Góry Świętokrzyskie. Państwo przyjeżdżali do Skarżyska, przesiadali się z samochodów na rower i w ciągu tego jednego dnia objeżdżali dużą część. Kiedy pojawiła się większa oferta agroturystyczna i hotelowa, okazało się, że pytanie, a gdzie na weekend? No i odpowiedzi znowuż takie same, w Góry Świętokrzyskie. Więc absolutnie serdecznie zapraszamy do zapoznania się nie tylko z przyrodą, która wprost wynika tu z geologii, ale także i z geologią.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Wysłuchaliście podcastu z serii Geologia do ucha. Dołączcie go do ulubionych w swojej aplikacji i nie przegapcie kolejnych odcinków. Do usłyszenia!